Higiena intymna kobiet w ciąży nie różni się jakoś znacząco od higieny intymnej przed ciążą. Jeżeli jesteś w ciąży, to pamiętaj, że jesteś bardziej narażona na ryzyko infekcji intymnych. pH Twojej pochwy fizjologicznie wzrasta, co sprzyja namnażaniu się drobnoustrojów i bakterii. Najważniejsze, abyś nie myła pochwy od środka, bo powoduje to wyjałowienie Twojej naturalnej flory. Dlatego powinnaś czyścić swoje narządy płciowe jedynie od zewnątrz i nie wprowadzać strumienia wody do pochwy. Przy podmywaniu pamiętaj o odpowiednim kierunku. Zawsze powinnaś podmywać się od góry do dołu, czyli od warg sromowych w stronę odbytu, żeby nie przenosić drobnoustrojów. Przy wybieraniu bielizny pomyśl o tej ze 100% składem bawełny. Dzięki temu wydzielina Twoja nie będzie się nadmiernie wytwarzała. Nie musisz używać środków do higieny intymnej, wystarczy zwykłe mydło, ponieważ i tak myjemy tylko skórę, a wszystkie mydła są i tak dostosowane do naszej skóry. Jak zauważysz zwiększoną wydzielinę pochwową, która dodatkowo ma dziwny kolor, nie taki jak zawsze, to warto skonsultować to z lekarzem czy też położną. Jeżeli zastosujesz się do wszystkich powyższych zasad, z powodzeniem unikniesz infekcyjnych problemów.